No tak. A nic.
<laughs> Wiedziałem.
Wiesz, o co chodzi?
Wiedziałem, że będziemy boczek kręcić śmiało. Co, pokażesz, jak żyje biedny tracker.
No, ale nie, bo tak też myślę, kurde. Ja raz w Tein, raz w Invergordon i tak.
Niedziela. No.
Tydzień po tygodniu leci. I jeszcze tak będzie długo.
Niedziela wieczór.
Raz tu, raz tu.
Niedziela wieczór o 6 rano Peter startuje w trasę.
Fajnie masz, fajnie.
To chodź, pokażę ci, jak się na tydzień przygotowałem.
Ty daj mi moment. <clears throat> Spalić ostatnią fajkę na dzisiaj. Wejdę do ciebie, nie będę tobie kopcił oczywiście. Tein, Tein, Tein. No, także jakby ktoś się pytał, jak mi lecą tutaj dni, tygodnie, to już wie. Mówię, raz gdzieś tam z Wąskim na wycieczce. Oczywiście jak wraca na weekend. Raz jestem tu u Piotra. A w tygodniu oczywiście zamulasz, nie ma co robić. No bo co będziesz robił? Czekam za kolejne wyjazdy. Mam nadzieję, że to szybko pójdzie. Jakoś będzie. Ten wyjazd szybciej przyjdzie. Bo nie chce mi się naprawdę siedzieć w domu, gdzie dostać na łeb. Nie, ty, kolację. Czemu kolację w ciężarówce, a nie w domu? Ty, Peter. A czemu ty sobie teraz kolację robisz? Czemu w domu nie zjesz jak człowiek?
Nie, ja nie mogę, nie umiem, nie? Nie jestem głodny w domu, muszę do ciężarówki przyjść i w ciężarówce <laughs> jeść.
<laughs>
Jesteś kierowcą tira, Bartek? Chodź. Do prawdziwego tira wsiadaj.
Wchodzę na
Scania R450 w średniej budzie.
Zamkniemy coś średniego. Mógłbym być kierowcą tira? Nie, tira, tak? Ktoś mi tam pisał: Bartas, brakuje ci na busach, zostań kierowcą tira, zrób ten C plus E. Jak ja bym zrobił C plus E, to by była masakra, nie?
No i co, jeździłeś kiedyś tirem?
Tu nie jeździłem, w ogóle nie siedziałem za kółkiem tira, nie? W ogóle.
Nie gadaj.
Pierwszy raz.
No to siedzisz.
I o co tu chodzi teraz?
Siedzisz.
Co robię?
Siedzenie jest jak w samochodzie, każdy możesz sobie dopasować. Z przodu.
No, a tutaj coś ten, nie?
Tak, no to dajesz, wciskasz to.
Że kierunek, tak?
Chyba aż zrobi psyk.
Nie działa.
No musi dać, w górę. O.
Aha.
Tak, do siebie ciągniesz.
Aha, mam ustawione to.
No i z powrotem ten guzik, pstryk.
I z powrotem ten guzik. No. Ten czy ten?
No, w dół go teraz, nie? No i masz zablokowaną kierownicę.
No zajebiście, ja bym tak jeździć.
Siedzenie dostosowane w miarę, widzę chyba tak samo jak u mnie.
Tak, jest, dobrze, dobrze, no. Palce zapinam.
Góra, dół, oczywiście, przód, tył, wszystko się zmienia.
Tu tacho, cyk, cyk, cyk.
Tu cyk, cyk, tacho, memory 5, radio, radio.
Memory number 5 i Gida, nie? Mogę odpalić tak ten?
No.
Normalnie teraz? A coś się naciska jakiś ten?
Nie, normalnie jak diesel jest nagrzany.
Ale to żadnego hamulca tutaj nie ten, tak?
Nic nie trzeba, co ty jedziesz.
Nie idzie.
No musisz tam pomacać trochę.
Tu musi coś nagrzać się, coś ten.
Tutaj check. Nie, jedziesz prosto.
Od razu, tak?
Od razu.
Jest tyrowca tyran, nie?
Zajebiście, stary, weź. Ale delikatnie się kręci, ja pitole, ty.
No. Znaczy mówię, tym się jeździ jako, znaczy jeździ się jak osobówką, co ja chcę powiedzieć. Wygląda jak osobówka, ten cały kokpit, nie? Jest tak jakby w Volkswagenie albo w jakimś tym.
Ale to wąski, mówię też, że jeździ się lepiej niż osobówką, nie?
Nie, no to mi ogólnie ciężarówką się jeździ lepiej niż osobówką, bo siedzisz wysoko, wszystko widzisz, wielkie lustra, to raz, a dwa, ludzie, wiesz, w mniejszych samochodach, respekt, nie, szacunek i uciekają, nie chcą być przez tyra rozjechani, więc uciekają od tyra.
Oj, ale nie, za blisko mam pedały, muszę się oddalić chyba.
Jeszcze oddalić? No to chyba już jest maks, ci powiem, to siedzenie, nie?
Tak, pokaż.
No z przodu masz, nie? Przód, tył.
Tak.
Nie, wiesz co, musiałbyś się podnieść po prostu do góry, nie? Tam masz z prawej strony masz wajchy też, nie?
Tak.
Nie, jest z prawej.
Ja nie będę tutaj przestawiał, nie?
No. Powietrze jest, na pneumatyce jest siedzenie, nie? To jest na takiej poduszce cały czas.
Nie, widzisz, kurde, bo wiesz, o co chodzi, nie?
Nie znalazłeś pedałów.
Nie, tak, wiesz, o co chodzi, bo tak patrzę na ten pedał, no to jest hamulec, tak? A normalnie w osobówce jest troszeczkę, wiesz, dalej od siebie, nie?
To jest hamulec. Co?
A tu masz po jednej stronie tej kolumny kierowniczej, nie?
Aha, no. Przyzwyczajenie.
Tak wiesz, no.
Kwestia przyzwyczajenia, nie?
Low washed fluid level.
No, dolać trzeba płynu do...
Trzeba dolać fajnie.
No.
Nie no, ale kurde, spoko, kurde.
To strona, czyli tu jest, gdzie siedzisz, jest strona pracująca.
Ale w ogóle do twarzy mi ta kierownica, to w ogóle ja nie, bo nie jestem spuchnięty tak zawsze, nie?
Bardzo. Mógłbyś być truckerem, ci powiem.
Nie?
Nie, no dzisiaj akurat nie.
Dobrze jest.
<laughs> No i co? I teraz tracker.
I co? I teraz na chodzie jak masz, mogę kierownicę podnieść? Mogę, tak?
Tak, z powrotem. Do pionu ją dajesz.
Aha, no spoko, blokujesz tutaj. Zajebiście. Nie no, fajnie.
No i co? I tu mamy cały warzywniak, nie? I przychodzę tu w niedzielę.
You need get coś tam.
Zawsze. Wszystko mam.
Engine will be shut down.
Tak, ma automatyczne tam minuta chyba 90.
Bo jak nie jedziesz, tak?
<laughs> 60. Jakiś nieużywany, nie? Ale jest cwancyk, tylko dajesz, to jest tempomat, nie?
No.
Nawet się nie zmieniła prędkość silnika. I już ten switch się nie działa, nie? Już się nie wyłączy samo, nie? Jeden stopień dałem, tylko tam się podniosło 1 0 0 setną obroty, nie? I już jest tak jakby fajnie to zrobione, nie?
A tu masz co? Aha, tu jest do światła. No, bo też jest coś podobnego.
Oj no.
Ja wiem, bo ja u Wąskiego patrzyłem ostatnio, nie?
Tutaj wiesz. Tak, widziałem też, jak wąski włączał i wyłączał, wszystko ci pokazywał. Więc tu się włącza.
Ale w nocy będzie lepiej światło widać chyba, nie?
Czekaj, to jest dimming, wiesz, żeby tu, jak światło masz włączone, żeby sobie zmniejszyć i powiększyć konsolę.
Konsola.
No tu parę guzików takich w ogóle nieznaczących za dużo, nie? Bardzo łatwo w obsłudze. Na szybki rzut oka to wygląda może skomplikowanie.
Tu masz ten do pompki, nie? Bo ten.
Tam gdzieś jest tak do pompki, że wąż. Tutaj. No. Co ja tu mam? Tu.
No tak, ale to co, jedziesz na tydzień, to wyjeżdżasz.
Na tydzień, na 5 dni, no czasami się tak zdarza, że nie, czasami tak, więc zawsze jestem gotowy na wszystko. Więc tu mam wszystko przygotowane. Dzisiaj byłeś świadkiem, żeśmy w domu robili, trochę gotowali. Więc
Powiedz mi teraz tak, no dobra, jeżeli na przykład ruszasz, tak, tutaj kurde, hamulec i tu przełączasz coś na przód, tył, czy masz przełączniki?
wszystko idzie do... No i dobra, nie? No, to jest ręczny.
No, bym chciał już ruszyć.
A tutaj walisz.
Nie będę ruszał oczywiście, bo wiadomo, tacho, nie?
No i tu masz wszystko w tym. W tym joysticku tu, panie.
Weź go stuknij na ostrość, kurde, no ja.
Jest ostrość?
Jest ostrość.
Jest.
Wszystko się znajduje w tym, panie, nie? Czyli masz tak, N, neutral, nie, ta kreseczka ci pokazuje, neutral.
No, no, no.
Do przodu.
Drive.
Drive.
Reverse.
Wciskasz go, jest tylko, że wcisnąć musisz taki.
Aha, aha.
No i do tyłu, panie.
Fajnie. A tu? Do czego to jest?
To jest taki exhaust brake, czyli hamuje. Czemu tak? Aha.
Ostrość, kurde.
No exhaust brake, słuchaj. Tak dajesz w dół, jak jedziesz z góry, nie?
No.
To dajesz w dół i to nie hamują hamulce, tylko spaliny są wtłaczane z powrotem do silnika.
Czyli ten retarder, tak?
I hamuje, tak, ciśnienie robi
To jest retarder, tak?
i jakoś hamuje, także nie musisz używać nożnego hamulca. Jeśli już jest za mało, to nie daje, no to używasz, dołączasz sobie, pomagasz hamulcem ręcznym i to wsio. A to jest po prostu, jak hamujesz nożnym ręcznym, <laughs> nożnym oczywiście, jak hamujesz, o, zgasło, widzisz?
No, no. No, no.
No.
No, no.
Jak hamujesz, używasz pedału normalnie hamulca, nie? To może być, że hamują tylko hamulce, a jak tu włączysz, przełączysz ten guzik, to hamują hamulce, plus ten exhaust brake też się załącza.
Tak, ale to zawsze praktycznie masz załączone chyba, nie?
Tak, ale jak jestem pusty, ci powiem, nieraz wyłączam, bo koła tracą przyczepność tyłem, bo to jest, wiesz, napęd w drugą stronę, jakby to powiedzieć.
I co, maksymalna prędkość 90?
Maksymalna 90 na godzinę, odcięte, z górki można się bujnąć tam do stówki, 120.
To jest co, 62 mile?
Można nawet jeszcze szybciej się bujnąć, jak jesteś załadowany, no, ale tak.
To co, gdybym był kierowcą tira, to co, mógłbym być, nie? Mógłbym być.
Nie chciałbyś, nie chciałbyś. Nie chciałbyś.
To daj.
Rób co robisz. Tak. Rób co robisz i ciesz się z tego, kierowca tira to niełatwy. Nie, że niełatwy. Mówię najgorsze, fajna praca i wszystko, ale życie w trasie jest wkurzające.
Ale wiesz, przynajmniej będę mógł zobaczyć, co robisz, jak się tutaj pakujesz, nie?
Nie, no nie do końca, każdy wiesz inaczej.
Jak się przygotowujesz do tej wyprawy, nie?
No to przygotowane sałateczki, taka sałatka z makaronem i z tuńczykiem, ze wszystkim, jako kucharz musisz wiedzieć, tak?
Uwaga, przecieram kamerę.
A co, zatagowała się?
Czytałem. Nie, trzeba kupić GoPro.
Pachnące. Ale trzeba się streszczać, tak 2-3 dni max i trzeba już to zjeść. No to teraz mam 3, czyli poniedziałek, wtorek, środa na śniadanko.
Bartas kupi GoPro, jeszcze trochę będą dobre filmy.
Następnie mojej produkcji słoiki zawekowane.
O, mamy tutaj kolejny.
Czyli mam 6, dlatego mam dwie lodówy, nie?
Ta, bo tu masz dwie lodóweczki, no, no, no.
6.
Ale tamta jest też tam, jak to, agregatowa, nie? Czy jak to tam się...
Ta jest prawdziwa lodówka, to są prawdziwe lodówki, to nie są żadne tam chłodziarki w sensie, nie?
No, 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 no.
Może prawdziwe, że mam, o Boże. Nie o to chodziło, że tak, agregat, fajnie chodzi ten. Teraz już mamy 6 stopni w nocy, to nawet ich nie uruchamiam na noc. Teraz nie będę ich nawet włączał. Tylko krupniczek, wiem.
A już ci mówiłem, że masz fajną czapkę, czy nie mówiłem?
Słuchaj, no i co, zobacz, no i mam 6 słoików, czyli 5 dni, czyli jeden taki awaryjny zapasowy jakiś obiad, czyli tam kasza, jakiś sos, zupa ogórkowa na przykład, ja uwielbiam zupy. Jest to miks warzyw z trochę mięcha i tak jak dzisiaj widziałeś, ten tutaj gotowałem, nawet to wyszło.
Ale to, a powiedz mi, to dobra, no to ta Scania R450, tak? Nówka sztuka. I co, mieścisz się tutaj na spokojnie, na luzaku, nie?
Chłopie, no zobacz jaki jest.
W sumie nie potrzebujesz tego drugiego łóżka, tak jak mają.
No nie, znaczy no nie potrzebuję, bo po co? No nie, nie potrzebuję łóżka, nie? No jeden jest sensu, no. Mógłbym tu bardziej stanąć, ale no wystarczająco.
No spoko, wąski z bezą się zmieścił, to co? No.
Jest to ciężarówka zrobiona pod typ transportu. W sensie takim, że my wjeżdżamy pod niskie silosy do ładowania się zbożem, wszystkim, no to nie mogłaby być na maksa ta największa, bo no nie wiedzie się, nie? No i to jeszcze jest to, że jeździmy dużo po farmach i offroad taki robimy, zjeżdżamy z dużych dróg. I po prostu krzaczory wszystko haczymy tym dachem na górze. I nie jest źle, nie jest źle.
<clears throat> Taki makaron jesz, mówisz? Ciemny?
Tak sobie.
Zdrowszy chyba, co?
No to jest chyba niby nawet ze szpinakiem, tak?
Tak?
Tak, to jest w ogóle tego, tu szefunia mojego sklepu, on ma takie organiczne rzeczy, nie? Ci powiem, nie? No trochę droższy jest, ale co? Co to jest organic white with spinach, ze szpinakiem.
Czyli zdrowo, zdrowo się odżywiamy.
To sobie dogotujemy do tego. Zdrowo.
Wszystko zdrowo.
To dogotujemy sobie to do spaghetti, bo mam sos sam.
A co chciałem mówić, a ty jakieś takie procenty zabierasz ze sobą? Czy nie zabierasz?
Jakie procenty?
Jakieś procenty.
100% wspomnień i memory mojej rodziny, żeby na 100% pamiętać.
Mamorfa.
Procenty nie, procenty są na weekend. A jak się na procent ma ochotę codziennie do sklepu, można gdzieś wjechać, nie?
No tak, bo zawsze gdzieś przejeżdżasz, staniesz, nie?
Bez problemu, nie?
Ale kurde, wiesz co? Powiem tobie, że te drzwi no zamykają się jak w osobówce, nie? Delikatnie. Kiedyś w tych starych musiałem się szarpać z tymi drzwiami, kurde, walić. Dobrze, że to nie jest ten typ ciężarówki, że musisz, wiesz, tutaj, co masz ten środek, co był taki środek jak w Skodach, nie?
Mhm.
Wiesz, podgrzewać, kurde, wiesz, do wydechu, tak? Co to było, że żeby ciepłego powietrza dostał, no.
Kurde, co?
<laughs> Wiesz, o co chodzi.
Tutaj teraz jest w ogóle wodne ogrzewanie. Kiedyś te webasta były takie, że... Zobacz, szpinaczek, sałatka, dużo witamin, protein. Zielsko, wrapy będziemy robić, kręcić wszystko, co się da. Albo dobra, może tą odpalę. Niech sobie już chodzi.
I co, i Ako normalnie wytrzymuje do rana?
Akumulator wytrzyma. Jasne.
Nie ma problemu.
32 godziny może tam, może to się robić. No. Dobra, to była żywnościówka zrobiona.
Ale ty jak, 32 godziny może chodzić normalnie i wtedy jeszcze masz zapas, żeby odpalić, tak?
I ma... No nie, jeszcze może chodzić, tylko musisz przyjść i ją zrestartować.
Czy już nie?
W sensie mówię, że może...
Co może?
A jak tak jeździsz, to tam...
Wyłącza się automatycznie, tak? Po 32 godzinach, jak zostawisz, nie odpalisz silnika, to się wyłącza sama lodówka.
No. A powiedz mi, jak tak jeździsz, to tam nic ci nie tarabani? Bo mnie denerwowało w busach, że jechałem, to zawsze jakieś garki, coś latały, kurde, to wiesz.
A, wiem, no, nie, akurat mam tak ułożone, że wiesz, no to się nie rusza, nie? Tego nie słyszę. Tu mam drugie sprzęty, garnki, tutaj szmatę wkładam, no bo jednak skacze ta pokrywka.
No, żeby to nie latało, nie?
A co to jest?
Ale coś ci się załączyło?
To tego teges, nie? A tak to jest gites, Marina. Włączam, wyłączam i jest dobrze.
No i elegancko.
<laughs> Włączam, wyłączam.
Kamery wam założył, tak?
Tak, to jest dobre. Kurde, szyby zaparowały. Dwóch, kurde, tych pijoków poweekendowych siedzi w kabinie.
<laughs> Szyby zaparowały?
<laughs> I parują, nie?
Ja nie wiem, ja tam nic nie piłem ostatnio.
Mówisz?
Wystrzegam się alkoholu.
Kurde, kiedy ja piłem, człowieku. No.
To wszystko, nie?
Łyżeczka, szczoteczka, tu mam cały sprzęt, zobacz. Tutaj jest moja taka, kurde, jakby rano toaleta, nie? Tu jest bania, go tylko przekręcam, ze schodka leci. Tam mam mydło, tam jest pasta do zębów, nie? To dostaję ten.
A wiaderko jest do śmieci czy dwuznaczne?
Tak, jest wiaderko do śmieci, żeby wyrzucać śmieci. No i co? No tak, czekaj, wodę sobie na jutro tu. Ta jest dobra, tak sobie tu wrzucam. Bo rano będzie woda bardzo potrzebna. I co? Jedną torbę sobie zostawię, ciuchy sobie rozłożę tam jutro wieczorem sobie skończę. Chlebuś.
No i wsio, i można uciekać, nie?
Hasta la vista, hasta la vista i wszystko jest. Do piątku nic nie potrzebuję, nawet do sklepu wchodzić, jest wszystko mam, wszystko! No, możemy iść.
Jak w domu. Dobra, spadamy stąd.
Się zgrzałem, wiesz, stres jest. <laughs> Przed tymi kamerami, no.
Kurde, widzisz, zawsze...
Się nie zabij jej.
Tak, ja wiem, wychodzi się tyłem, no teraz nie da rady.
No. Gdzie tak?
Ja wiem tyłem, ale kamery trzymam, no.
I buty miałem.
Wiem, Wąski też mi mówi, nigdy tak nie wychodzi, nie wysiadaj z przodu, bo spierdoli się na łeb. Mówi, zawsze tyłem, zawsze tyłem. No.
Nie o to chodzi, że ten, na łeb to na łeb, ale wiesz co, raz mi się zdarzyło, ślizgłem się i całe plery po schodami tymi tak sobie oborałem, że kurwa.
Wow. Ale to pewno jako nowicjusz.
Nie, jako pośpiesznik.
A.
Bo się śpieszyłem, nie? I wiesz, szybko, szybko, szybko i tak o, wiesz. Bach, bach, tak jak mówisz, właśnie bez rąk, nie? I pięta spadła i tu.
No.
Dupskiem w tą najpierw, kość ogonowa, łam, łop, łop, łop i na glebie leżę. Aha, jeszcze tak nogę krzywo miałem, nie? I patrz co ja robię, nie? <laughs> Prawidłowe, kurde, patrz, prawidłowe wychodzenie z ciężarówki.
<laughs> No tak.
3 punkty podparcia. Stoim, driver, łapiesz się tu, stopa, obrót, łapiesz się tu, pyk, pyk. I tak mi zawsze robić. Bo to jest najważniejsze i najbezpieczniejsze, naprawdę. Można się z tego rypać, już nie. Nie raz poleciał człowiek. Dobra, co? Ja zrobiłem tu.
No, to mykamy, nie?
Zamykamy i idziemy jeszcze sobie.
Do sklepu trzeba podejść, czy nie trzeba? Nie wiem, zobaczymy. No i tak mi mijają weekendy. Tutaj mówię, ja i tak nie mam co robić. Raz jestem tu, raz tu, trochę z Blanką, trochę z Wąskim. Coś pogadamy.
Zostawię sobie ogrzewanie na rano.
A jeszcze ogrzewanie nastawia na rano, spoko. Luz, nie? Luz. No ale też pali. Też już czekam, żeby do pracy jechać. Także mam nadzieję, że coś się ruszy od poniedziałku. W sumie ten pierwszy tydzień do piątku to był taki mój tydzień, gdzie powinienem mieć wolne swoje. Nie przejmować się pracą. Teraz od poniedziałku już może być bida. Dobrze, nie wiem, pisać ostro, żeby jechać. Nie wiem, w międzyczasie może też jakieś inne firmy w sklepie. Spowiedź kucharza trzeba zrobić, kurczę, o jest dużo tematów do ogarnięcia. Dużo fajnych tematów przede wszystkim do poruszenia, także tego. <laughs> I kolejny weekendzik pierdyknął w kalendarz, nie? Peter.
No.
Dobra, no tyle, bo film będzie za długi, nie ma co, kurde. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, do następnego. Pozdrawiamy serdecznie.
Cześć, bye bye.